Chłopickiego z Fundacji Wspierania Bioróżnorodności HORB z Podkarpacia.
Tak.
Opowie nam trochę na temat podkarpackiego wolnego wypasu.
Tak, Podkarpacki Naturalny Wypas. To jest taki system wsparcia dla...
Naturalny wypas, tak. Ale też prosiłem go, bo Grzegorz ma bardzo ciekawe spojrzenie na rolnictwo, na usługi ekosystemowe i tak jak to działa w niektórych zachodnich krajach. Prosiłem Grzegorza też, żeby opowiedział trochę na temat swojej perspektywy patrzenia na to, jak powinno rolnictwo wyglądać w naszym plus minus.
Powinno, za dużo powiedziane, jest to jakiś tam pomysł, mogłoby, tak.
Jak mogłoby. Jakiś jeden z modeli.
Nie jestem tylko teoretykiem, bo rolnictwem się zajmuję praktycznie od 2005 roku, a skończyłem biologię, kierunek moich zainteresowań to była biologia ewolucyjna na Uniwersytecie Jagiellońskim. A od 2005 roku zajmuję się hodowlą i odtwarzaniem ras rzadkich i zagrożonych. Interesuje mnie taka właśnie perspektywa genetyczna, bioróżnorodności genetycznej. W 2014 roku założyliśmy fundację, której założeniem jest wspieranie takiego styku rolnictwa i ochrony przyrody czynnej. Wynika to przede wszystkim z faktu, że tradycyjne rolnictwo ekstensywne jest kluczowym elementem utrzymania bioróżnorodności, zwłaszcza w warunkach górskich. I wartość tej przyrody, którą rozumiemy jako kapitał ekologiczny, czy usługi ekosystemowe, które można zmonetyzować, dają podstawę do nowoczesnego zarządzania i finansowania m.in. rolnictwa. Takie działania istnieją na świecie, Marcin o tym wspomniał, trochę się do tego odniosę. Przede wszystkim powiem jednak o działaniu, w którym fundacja bierze udział od 2018 roku. Jest to redystrybucja środków samorządu województwa podkarpackiego wśród lokalnych rolników, w którym wypłacamy dotację związaną z tym, że utrzymują zwierzęta w sezonie na pastwiskach. Jest to system niezależny od dotacji, które się uzyskuje za linię. W tej pierwszej planszy jest takie hasło rolnictwo wysokiej wartości przyrodniczej. A jest to pojęcie, które znajduje się w dokumentacji unijnej związanej z rolnictwem od samego, można powiedzieć, początku, kiedy Polska przystąpiła do Unii w 2005 roku. W większości przypadków jednak <laughs> jest to tylko slogan pojawiający się na różnych dokumentach i w praktyce nie odnosi się do rzeczywistych działań czy rzeczywistego wsparcia małych rolników, którzy w trudnych warunkach gospodarują, a jak tu było wcześniej powiedziane, najczęściej rezygnują ze swojej pracy, bo jest to po prostu za trudne i nieopłacalne, dlatego że cały system dotacji do rolnictwa w Unii sprzyja dużym gospodarstwom, dużym areałom, a małe, zróżnicowane i takie bogate strukturalnie siedliska są po prostu pomijane.
Wynika to przede wszystkim po prostu z tego, jak przepływa kapitał ekosystemowy, o którym za chwilę powiem, o którym wspomniałem. To jest po prostu zespół czynników, które występują w przyrodzie, dzięki którym my żyjemy i możemy funkcjonować. I dzięki któremu funkcjonuje nasza cywilizacja. Tutaj jest taki troszeczkę rozbudowany akapit opisujący, czym jest to rolnictwo wysokiej wartości przyrodniczej, a na czym się opiera. I zdjęcie jak gdyby ilustruje, no, można powiedzieć, że wychodząc z tego budynku zobaczymy dokładnie taki sam obrazek. Jest to typowe dla Beskidu Niskiego zróżnicowane siedliska z dużą ilością ekotonów, czyli granic pomiędzy różnymi ekosystemami, zróżnicowane zarówno przez wzgląd na swoją strukturę czysto fizyczną, geologiczną, jak i użytkowanie pastwiskowe, które sprzyja utrzymaniu takiej mozaiki siedlisk i daje podstawę do tego, żeby była bardzo wysoka bioróżnorodność. Jak wspomniałem, tego typu rolnictwo nie ma wsparcia i prawdopodobnie go nie będzie miało, dopóki nie zostanie opracowany mechanizm finansowy dający podstawę temu, żeby rynek kapitałowy się zainteresował czymś takim jako źródłem swojego dochodu. Obecnie wszystkie dotacje, które dostajemy jako rolnicy, wynikają z kalkulacji pewnej utraty potencjalnego dochodu uśrednionego od intensywnej produkcji rolnej. Czyli mały rolnik w Beskidzie Niskim, który prowadzi działania prośrodowiskowe, bo utrzymuje gospodarstwo w oparciu o system pakietów rolno-środowiskowych, czy teraz ekoschematów, ma obliczone to działanie, czy zwrot tego, czego nie uzyska w momencie, kiedy by prowadził intensywne rolnictwo. W tym rachunku zupełnie pomijana jest wartość tego środowiska przyrodniczego, który dzięki niemu funkcjonuje. To nie jest brane pod uwagę. Współpracy, brak synergii. Ministerstwa nie współpracują. Ministerstwo Ochrony Przyrody, czy Środowiska, czy Klimatu, czy jak to tam nazwiemy, nie współpracuje z Ministerstwem Rolnictwa. Nie ma wspólnego planu działania, nie ma wspólnego pomysłu.
Języka.
Nie ma jakiejś jednej koncepcji, która by była prowadzona równolegle przez kilka resortów. Podobnie tutaj pan reprezentujący Urząd Marszałkowski powiedział wyraźnie, koncepcja ogólnopolska nie sprzyja rozwojowi lokalnych inicjatyw, które gospodarz danego województwa może prowadzić, żeby pewne działania wspólnie sfinansować. Ochrona kapitał ekologiczny, usługi ekosystemowe, monetyzacja tych zagadnień jako pewne zagrożenie, ale też prawdopodobnie jedyna szansa na przyszłość, żeby finansować ochronę przyrody. Podstawowe prawo ekonomii jest takie, że to, co jest rzadkie, jest drogie. To, co trudno do zdobycia, ma swoją wartość. Na przykład diament, tak? Trudno je wykopać, jest ich mało, mają swoją określoną wartość. To, co się wydaje powszechnie dostępne, na przykład woda albo powietrze czyste, a wydaje się, że jest po prostu za darmo, że nie musi mieć swojej ceny.
Kolejne lata, kolejne sezony uzmysławiają nam, że takie myślenie jest bardzo błędne. Dlatego, że to, że mamy czystą wodę, czyste powietrze, zapylacze, które utrzymują produkcję roślinną i tak dalej, wynika z szeregu powiązań w globalnym ekosystemie, który jest zagrożony. Zagrożony z wielu przyczyn. Często się koncentrujemy tylko na jednym zagadnieniu w postaci emisji gazów, ale to jest tylko jeden element całej historii, bo ekologia jest niezwykle złożonym tworem. Ekosystem według współczesnej ekologii może mieć nawet 30 wymiarów. Dlatego w ekologii istnieje coś takiego jak gatunki wskaźnikowe, gatunki kluczowe, które są pewnymi zwornikami powiązań między różnymi gatunkami i one nam mówią o tym, czy ekosystem jest kompletny, czy on funkcjonuje prawidłowo. Dlatego w programach, o których wspomniałem wcześniej, programach rolno-środowiskowych, często pod uwagę są brane takie gatunki i za cel stawiana jest ich ochrona, bo zakładamy, że chroniąc dany gatunek rośliny, dany gatunek ptaka, dany gatunek motyli, chronimy całą przyrodę, która powoduje, że one mogą funkcjonować. Jak spojrzymy zgodnie z zasadą ekologiczną, która <laughs> mówi taki efekt motyla, pewno żeście o tym słyszeli, tak? Czyli to, co jest u zarania po prostu każdego problemu, że pewne zależności, zwłaszcza w ekosystemach takich otwartych, nieleśnych, są możliwe tylko dzięki człowiekowi. Dlatego, że tu przez kilkaset lat było prowadzone ekstensywne pasterstwo, tarasowe małe uprawy, duża zmienność środowiskowa spowodowała, że występują pewne gatunki, utrwaliły się i dawały pewien efekt, który odczuwaliśmy jako wysoka jakość środowiska. Ten rysunek, taki trochę ala dziecięcy, pokazuje dokładnie, jakie typy usług ekosystemowych funkcjonują w środowisku i co od nich zależy. Naprawdę byłby to osobny wykład i dość może trudny przez taką bardziej akademicki charakter. Tym niemniej należy pamiętać, że wszystko to, co nas otacza, jest efektem tego, jak funkcjonuje ekosystem. A w tej chwili na świecie jest szereg metod, które potrafią wycenić to, jak taki ekosystem, znaczy takie funkcje ekosystemu wpływają na gospodarkę. Z różnych źródeł przyjmuje się, że w zależności od tego, na jaki typ gospodarki patrzymy, jest to minimum 50% do 90% światowego PKB zależy od tych usług ekosystemowych. A trzeba pamiętać, że cały czas wylesiamy, cały czas zanieczyszczamy oceany, cały czas zasalamy wody gruntowej i wody słodkiej na świecie jest coraz mniej. Obszary pustynnieją. To, co utrzymywało nas przy życiu jako gatunek, Powoli się zmienia. Daje dużo gorsze warunki do przeżycia, zwłaszcza na terenach Afryki i Azji. Szacuje się, że w najbliższych 10-15 latach około 80 milionów osób przybędzie do Europy w poszukiwaniu wody i żywności. Bioróżnorodność rozpatrujemy na trzech aspektach. Czy to jest aspekt zmienności genetycznej i wcześniej tu już padło takie sformułowania, mówiliśmy o hodowli przemysłowej. Sztandarowym przykładem, tutaj któryś z Panów wspominał o rasie holsztyńsko-fryzyjskiej. I dokładnych danych z Polski nie znam, ale sprzed 5 lat dane ze Stanów Zjednoczonych były takie, że na 9 milionów krów jest to potomstwo dwóch ojców. Wynika to po prostu z działania firm biotechnologicznych, pewnego myślenia przedmiotowego o zwierzętach. W momencie, kiedy mieliśmy małe gospodarstwo, gdzie było kilka krów, każda miała imię, była związana z właścicielem, było inne pozyskiwanie mleka. Do tej pory w niektórych tradycyjnie wykorzystywanym rolnictwie, np. w Hiszpanii czy we Francji, jest tak, że w górskich wypasach cielak korzysta z jednego dojka, pasterz z trzech pozostałych. Jest jakaś symbioza, chemia między zwierzęciem a człowiekiem. Inaczej jest to traktowane niż w oborze, gdzie stoi kilkaset krów. Często nawet nie mają numerów, są po prostu utrzymywane od pierwszego roku życia w zdrowiu dzięki podawaniu antybiotyków, sterydów, a i tak ich okres życia to jest 4-5 lat maksymalnie. Ze względu na osłabienie tej zmienności genetycznej. Kolejna forma zmienności to jest to, jak zmienny jest dany gatunek. Mówimy o gatunkach dzikich. W tej chwili na terenie Magurskiego Parku Narodowego są 4 chyba albo 3 rysie, które są tak zdegenerowane przez chów wsobny, że nie są w stanie uciec przed samochodem. Dotyczy to szeregu innych gatunków, dlatego że na skutek presji środowiskowej, zmian klimatu, przekształceń środowiska przez człowieka, tych po prostu populacje się zmniejszają. Wymiana tych genów jest coraz mniejsza. I ostatnią zmiennością to jest zmienność na poziomie ekosystemów, tak? Czyli jak bogate potrafią być dane ekosystemy, zbiorowiska roślinne, zbiorowiska nieleśne. One też ulegają przekształceniu. Przykład, o którym powiedziałem z dąbrową świetlistą, jest dobrą ilustracją tego tematu. Dąbrowa świetlista jest to forma siedlisko leśne, ten kompleks leśny ekosystem, który cechuje się najwyższą bioróżnorodnością, jeżeli chodzi o ekosystemy leśne na terenie Polski.
On powstał w ciągu ostatnich stuleci, minionych stuleci, dzięki temu, że chłopi mieli prawo do wypasu na terenie lasów należących do szlachty, do właścicieli ziemskich swoich zwierząt gospodarskich, głównie świń, ale prowadzili tam też aktywną zbiórkę liści, ściółki, która w okresie zimowym pozwalała te zwierzęta wyżywić. Sami też zbierali te żołędzie, żeby karmić swoje świnie w zimie. Wpływ człowieka na podłoże, na runo doprowadził do tego, że wykształciły się całe płaty uzupełniające się wzajemnie roślin kserotermicznych, światłolubnych. W tej chwili od II wojny światowej takiego wypasu nie można prowadzić na terenie lasów i te dąbrowy się przekształcają w kierunku grądu, tracą swoją bioróżnorodność. Teraz taki trochę poboczny wątek wydawałoby się, ale bardzo istotny. Często go powtarzam. Martin już pewno go słyszał, bo parę razy żeśmy się gdzieś tam przecięli na różnych spotkaniach. Serengeti to jest jeden z najbardziej znanych parków narodowych, mieści się w Tanzanii, w Afryce. Założył go Niemiec z Polski, spod Opola, Bernard Grzimek, który zachwycony tymi otwartymi przestrzeniami, migracjami zwierząt, był przekonany, że to jest taki utracony raj. Jedyną rzeczą, która mu tam przeszkadzała, byli Masajowie, którzy tam mniej więcej wyemigrowali 600 lat wcześniej, nim on tam przybył. Więc po założeniu tego parku dążył do tego, żeby rząd Tanzanii ich stamtąd usunął. Z ich łowiectwem, z ich pasterstwem. Tak się stało. 10, 12, 15 lat później okazało się, że cała gromada zwierząt, cała zmienność, cała ta bioróżnorodność poszła za Masajami. Antylopy, drapieżniki, poszczególne zwierzęta, cały łańcuch powiązań podążał za człowiekiem, dlatego że elementem, który kształtował krajobraz, kształtował siedliska, byli Masajowie ze swoim wypalaniem traw, ze swoim bydłem, kozami i wszystkimi działaniami, które prowadzili. W efekcie tego rząd Tanzanii opracował mechanizm, w którym sprowadził Masajów z powrotem i zaczął im dopłacać do tego, żeby utrzymywali małą ilość bydła, ekstensywną. Powiedzmy, rodzina ma tam 20 krów, potrzebuje do przeżycia mieć 200, ale rząd wyrównywał poprzez dotację tą różnicę tak, żeby oni mając 20 krów mogli żyć godnie. Oczywiście ta sytuacja potem uległa różnym wypaczeniom, bo tak jak żeśmy wspominali tutaj w kuluarach, no nie ma świata idealnego, a Masajowie stworzyli zbyt liczną grupę, ich wpływ na Park Narodowy nie jest może tak idealny, ale to ilustruje pewną zależność, że człowiek nie jest wrogiem środowiska naturalnego, tylko jego elementem. I w ekstensywnej, zrównoważonej gospodarce jest podstawowym elementem tego, żeby była wysoka funkcjonalność ekosystemów i usługi ekosystemowe, bioróżnorodność były w pełni wykształcone. Teraz powiem o projekcie, który realizujemy. O, tutaj chyba klejenie nie wytrzyma żaluzję ten. Podkarpacki Naturalny Wypas. Podkarpacki Naturalny Wypas jest to system wsparcia ekstensywnego rolnictwa na Podkarpaciu, który został uruchomiony blisko 15 lat temu, dlatego że po wejściu do Unii radykalnie zaczęła spadać ilość gospodarstw i pogłowia zwierząt. To prowadziło do poważnych zaburzeń społecznych na wsi podkarpackiej, dlatego że średnia powierzchnia podkarpackiego gospodarstwa to jest kilka hektarów, 3 czy 4 hektary w tej wsi, czyli małe, rozdrobnione gospodarstwa. Żeby utrzymać te gospodarstwa, samorząd stwierdził, że trzeba po prostu wprowadzić dodatkowy system, który uwzględni ten pozytywny wpływ rolnictwa na kształt krajobrazu, na atrakcyjność turystyczną, na te usługi ekosystemowe, które pozwalają to miejsce, ten region wyróżnić i dadzą ludziom zarobić chociaż w ten sposób, że będzie to na tyle atrakcyjnie wizualne, że ktoś ma do wyboru teren, gdzie na łąkach nie ma zwierząt, nie ma tego romantycznego, nazwijmy to, krajobrazu, będzie dążył do odpoczynku w realiach takich, gdzie ta tradycja jest utrzymywana. I tutaj jest krótka informacja, jak to wyglądało, że w ciągu 20 lat 70% bydła, bo tu mówimy głównie o bydle, z Podkarpacia zniknęło po prostu. Nie opłacało się go utrzymywać. Ludzie zajęli się czymś innym, problemy społeczne się nawarstwiały, bardzo duża migracja zarobkowa na zachód, często w tym pierwszym okresie po wstąpieniu do Unii. Do tej pory w wioskach, gdzie my współpracujemy z rolnikami, jest pokłosie w postaci ludzkich tragedii, rozbitych rodzin, rozbitych małżeństw, różnych dramatycznych sytuacji, które było spowodowane tym, że wchodząc tak nagle do Unii z takimi regionami jak Podkarpacie, nie byliśmy w żaden sposób jako społeczeństwo przygotowani, żeby chronić ludzi przed różnymi pokusami, tragediami, które mogą się wydarzyć w momencie, kiedy oni, korzystając z Schengen, rzucą to, co się wydawało nieopłacalne, nic nie warte, za po prostu łatwym zarobkiem, który tam na nich czeka. No ale to są rzeczy, które jak gdyby dotyczą innego wyzwania. Tym niemniej trzeba pamiętać, że w ubogich regionach, gdzie jest bardzo wysokie pokrycie przestrzeni przez ekosystemy naturalne czy półnaturalne, ludzie są w szczególny sposób uzależnieni od usług ekosystemowych. Jeżeli w jakikolwiek sposób to zaburzenie nastąpi, oni będą mieli utrudnione korzystanie z tych usług, na przykład nie będą mogli wycinać lasów, nie będą mogli wypasać zwierząt, ucierpią w ten sposób, że społeczeństwo będzie ponosiło koszty ich osobistych tragedii. To jest taki osobny wymiar tego, jak rolnictwo i usługi ekosystemowe wpływają na całość. Teraz powiem dokładnie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o dotowanie takiego działania jak wypas. Jest kilka kategorii Które różnią się tym, czy rolnik gospodaruje na terenie chronionym, czy ma certyfikat ekologiczny, czy też może jeszcze dodatkowo jego działanie sprzyja temu, że pomaga usuwać rośliny inwazyjne. Tutaj przede wszystkim problemem jest barszcz Sosnowskiego, zwłaszcza na terenie Bieszczadzkiego Parku Narodowego, Pogórza Tynowskiego itd. Akurat rejon Magurskiego Parku Narodowego ma stosunkowo niski problem, dlatego że barszcz Sosnowskiego głównie migruje wzdłuż rzek, na pastwiskach się nie utrzymuje, gdyż tutaj ten wypas się utrzymywał cały czas. Od okresu powojennego poprzez utrzymanie tutaj stad bydła przez PGR-y i później po przekształceniach ludzie jednak utrzymują głównie rasę symentalską. To jest osobny temat, dlaczego ta rasa tu jest tak popularna, ale rasę symentalską. I to doprowadziło do tego, że barszcz Sosnowskiego na pastwiskach nie istnieje. Jednak w skali województwa i tworzenia tego programu jest to poważne zagrożenie i usuwanie tej rośliny inwazyjnej jest szczególnie dotowane. Jest to dotacja, którą rolnik dostaje bezpośrednio od organizacji pozarządowej, która realizuje założenia tego programu, kontroluje wypas i bezpośrednio wypłaca mu dotację. W ramach tego działania są prowadzone różne szkolenia dla rolników, robimy różne publikacje, materiały edukacyjne, podnosimy świadomość, znaczenie właśnie kapitału ekologicznego, które może się przekładać w późniejszych jakichś wyborach, w działaniach politycznych lokalnych polityków na właściwe wybory. Obrazek właściwie z Małopolski, nie z Podkarpacia, a który pokazuje to, co ginie, czyli rolnictwo ekstensywne, tradycyjny wypas owiec, nie mówiąc już o takich niematerialnym dziedzictwie kultury, jak na przykład redyk czy przepędy zwierząt, praktycznie nie istnieją, to już jest po prostu coś, co prawdopodobnie niedługo będziemy oglądać tylko na filmach. Jednak w skali Europy szlaki migracyjne, tak zwana transhumancja jest niezwykle istotna dla utrzymania bioróżnorodności. I w Karpatach, i w Alpach, szczególnie Półwysep Pirenejski z tego słynie. Przepędy zwierząt z pastwisk letnich na zimowe jest bardzo ważnym elementem, który wpływa na bioróżnorodność, utrzymanie pewnych ekosystemów. I tak jak powiedziałem, jest to niematerialne dziedzictwo kultury. Utrwala tożsamość mieszkańców wsi, napełnia ich dumą, daje im podstawę do utrzymania własnej tożsamości. Czego u nas brakuje? Też w kuluarach żeśmy rozmawiali, że po prostu tradycja związana z rolnictwem jest budowana dopiero teraz. Czyli można powiedzieć, że po upadku komunizmu mamy w tej chwili drugie pokolenie, o ile chciało zostać na gospodarstwie rodziców, bo to jest też osobny problem, że bardzo dużo młodych ludzi po prostu rezygnuje z rolnictwa, które buduje jakąś tożsamość i próbuje stworzyć nowy wizerunek polskiego rolnictwa.
Który nie jest łatwy, dlatego że jesteśmy krajem, który charakteryzuje się małymi gospodarstwami, dużą bioróżnorodnością i to jest zupełnie w poprzek tego, o co chodzi w Brukseli, mimo pewnej deklaracji i sformułowań, które w dokumentach unijnych istnieją. Też jest problem taki, że nasi politycy nie mają konkretnej kontrpropozycji czy propozycji dla urzędników unijnych mogących docenić nasze wartości i być pewną przeciwwagą dla tego, jak płacimy wysoką cenę za uzależnienie od węgla, od tego, że nie jesteśmy gotowi też pod względem po prostu szerokości geograficznej do całkowitego przejścia na energię odnawialną. No to tak gdyby pokrótce, bo nie chciałem tego rozciągać, nie wiadomo jak, przedstawić, co robimy jako fundacja.